Miałem jechać do znajomej wulkanizacji, żeby mi założyli, ale sobie myślę, co to gospodarz i na łyżki, czy tak zwane brechy, opony nie założy. Nie wiem, przyćmiło mnie, na lewo sedentkę wciepałem. Ja pompuję, a wentel znikł. Siema, z tej strony Fiflak Farmer. Fiflak się chycił warsztatu. Ładnie się rozpadało. Deszczyk cupka, burza nawet grzmi. To Fiflak w warsztacie. Przyszły paczuszki z Zenoxa. Doszły też oponki, kabatki 15,3, dziesiątki i tarcze do cięcia. Czyli co? Czyli Fiflak chyta się wywrotki. Ale pierwsze musimy ogarnąć jeszcze iseki. Założymy mu tuleję ciśnieniową. Wywalimy ten mój genialny regulator ciśnienia, który i tak nie działa. O, w międzyczasie co nie nagrywałem, to uspawałem taki zaczep. Taki miły pan z forum Iseki na Facebooku wysłał mi gotowe, wycięte laserowo, czy plazmą, czy nie wiem czym, elementy do zespawania do górnego tak zwanego zaczepu. Ja sobie tu jeszcze dorobiłem uchwyt na dorożkę i na bolec z drugiej strony. Ale chyba tu dospawam jeszcze kawałek płaskownika i całe to podniosę do góry, bo do tych moich przyczepek to jest trochę za nisko ten zaczep. No. Tutaj się wepniemy tą tuleją ciśnieniową chyba. I zrobimy tu też wolny spływ, bo to fajnie idzie odkręcić i do tego można dospawać. Podłączymy pod tak zwany N, to jest chyba ten albo ten. Muszę przyświecić, ciemno mam, no to w warsztacie. Oświetlenie jest jakie jest. GoPro pewnie nie wyrabia tutaj, bo ono sobie nie radzi w ciemnych pomieszczeniach. No to nic. Przystąpimy do otwierania paczek. Co to poprzychodziło? Bo Fiflak i pastucha zamówił, żeby zimnioki ogrodzić od byków i innych pierdół. Farby. Zobaczymy, co tam przyszło. Jak go pozamawiał? Jak fix. O. Była oznaczenie, że to jest szkło. Jeszcze został kawałek tej nalepki, Fiflak ją gdzieś zerwał. Ale mam na zdjęciu. A kurier to mam wrażenie, że na rollercoasterze jechał z tą puszką. Całą ją pogniótł. Wylała się farba. No ja nie będę tego komentował. Papieru już napchane od pierona, bo jest napchane. To musiało latać po prostu. Ta paczka musiała fruwać po całym aucie. Albo nawet po kilku autach. A tak mi coś pachniało farbą. O, to się już uchowało. No to też jest wymiędolone, pogięte jak fiks. 7 światów. Mamy pastucha. Do bramy, do ziemniaków. Pastucha.
Dętkę. Drugą dętkę. O. Sworznie do tego grubera i do brony aktywnej. Drut 500 metrów. Jest tuleja ciśnieniowa. Czyli tym się dzisiaj zajmiemy. I pistolet do malowania. I trójkąt. Na tył przyczepy. Chyba jeszcze jedna paczka musi dojść, bo coś mi tu brakuje. Wąż hydrauliczny. Jeszcze coś miało być. Może jutro dojdzie. No wkurzył mnie ten kurier. Ostatnio też zapomniał o jednej paczce. A teraz nie dość, że zapomniał paczki, to drugą rozwalił. Mógłbym to zgłaszać i robić jakieś reklamacje, ale więcej zachodu niż pożytku z tego, ale pokażę mu to, jak przyjedzie jutro. Na cholerę im te naklejki na szkołę, jak tym ciepią na wszystkie strony. Nic. Widzimy się jutro. Fiflakowi się nie chce nagrywać. On w ogóle fiflak jakiś lewą nogą dzisiaj wstał.
Ogólnie nie polecam mieszać farb, szczególnie chlorokauczuka z tak zwaną farbą okrętową, bo się nie chce zmieszać. A fiflak miał mało farby, pomieszał dwie. Chodziło tylko, żeby zabezpieczyć ten środek felgi, jak będziemy dętkę i oponę zakładać. Więc byle czym. No i może byle co fiflak. Wyczyściłem tak jak widzieliście. Malujemy. Potem już z ojcem założę opony. A tego chyba nie będę nagrywał, bo to nie wiem, czy ojciec będzie chciał. Malujemy. Jako że przyszła nam ta reszta zamówienia z Zenoxa, to założymy tuleję ciśnieniową, a ja wam pokażę modernizację Iseki. Tak to fiflaczek wymyślił. Tutaj mam mocowanie na nitach. Oczywiście wiertło mi objechało, porysowałem. To musiałem przespawać wyżej, bo wszystkie tak zwane sroczki, czyli takie przyczepki co mamy, mają wyżej dyszel. Jest to tak zrobione, że będzie dobrze. Pozabezpieczać jeszcze. Montujemy tuleję ciśnieniową. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Takie coś weźmiemy tu, dospawamy. Będzie ładny odpływ. Ale fiflak rzeźbę odstawił, że tak powiem, w moim stylu. Szprejem się psiknie, będzie dobre. Wydmuchać, wyczyścić, żeby opiłków nie było i gitara. No i gotowe. Tak to fiflaczek wykminił. Podnośnikiem to nie zawadza, ale jak będzie tu przewód wpięty, to trzeba uważać, żeby do samej góry nie dać. Jest wolny spływ, jest tuleja ciśnieniowa. Update. Fiflak na przysłowiową pałę poskręcał. A tak mu nie być. N ma być zasilaczem, czyli tuleja ciśnieniowa ma być zasilaczem kolejnego rozdzielacza. A z tego drugiego z powrotu ma iść... Co ma iść? Fiflak. Co ma iść z powrotu?
No ma i się do skrzyni korbowej. Po prostu czysty powrót do korpusu, do skrzyni oleju, a N tuleja ciśnieniowa zasila kolejny rozdzielacz. Pogoda jest taka ciężko. Chce padać, nie może padać, człowiek by chciał siano zrobić, a nie może skosić. I Fiflak też tak myśli, jak myśli. Ciężko mu idzie myślenie. Dobry jest. A radyjko trzeba włączyć. Ja sobie muszę ten warsztat posprzątać, bo patrzcie, co tu się dzieje. To nie idzie robić. Wszystko mi spada z tego stołu. Ale założę te opony. Założę opony, posprzątam sobie warsztat. Zakładamy do ramy. Ramę górną kładziemy na tą ramę. Zobaczymy, ile trzeba dospawać, żeby wyszło nad koła. Działamy z przyczepą. Miałem jechać do znajomej wulkanizacji, żeby mi założyli, ale sobie myślę, co to gospodarz i na łyżki, czy tak zwane brechy, opony nie założy. Jaka satysfakcja. Chyba że się okaże, że dętkę przeciąłem, ale raczej mi się nie wydaje, żebym przebił.
Szybko, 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 bo Fiflakowi dobrze idzie. Nie wiem, przyćmiło mnie, na lewo sedentkę wciepałem. Ja pompuję, a wentel znikł. No i tak próbowałem tą felgę otworzyć, no bo oczywiście se nie wyciągłem środka wentla. Maślok jeden. I ciśnienie zostało, że uszkodziłem dętkę. Brechą. Łatka zakleić i się założy, ale nowa dętka już będzie z łatką. Dosyć będzie tego niepowodzenia dzisiaj. Na razie, cześć.